Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gościem Dnia Radia R S C, a dziś w studiu ksiądz Grzegorz Gołąb, proboszcz parafii świętego Stanisława, Biskupa i Męczennika w Skierniewicach. Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże, dzień dobry, witam serdecznie panią i słuchaczy i cieszę się, że już od lat możemy współpracować.
I będziemy też współpracować nie tylko ze względu na sympozjum Dar Życia czy Tydzień Kultury Chrześcijańskiej, ale także na rekolekcje. Trwamy w okresie Wielkiego Postu i to jest taki moment, gdzie należałoby się nawracać, należałoby podjąć refleksję nad przemijaniem, też nad tym, co dobre, co złe. I rekolekcje też mają temu służyć. I od wielu lat w parafii świętego Stanisława widzimy, że te rekolekcje nie są takie byle jakie, powiem kolokwialnie. One są przemyślane, one do czegoś nawiązują, do czegoś skłaniają i zawsze jest temat przewodni i nie jest to tylko modlitwa, post i jałmużna, ale też ktoś, kto ma nam wskazywać cel, jak się nawracać. I w tym roku rekolekcje wielkopostne przy relikwiach błogosławionej rodziny Ulmów. To już kolejny raz, kiedy się z nimi spotykamy.
Przede wszystkim, tak, przede wszystkim to owoc tej beatyfikacji, która w tamtym roku na jesieni się dokonała w Markowej. Było to wielkie wydarzenie, jak każda beatyfikacja. Ma pani redaktor rację, dobrze jest czerpać z tego, co Duch mówi do Kościoła. Dwa, trzy lata temu była beatyfikacja prymasa Stefana Wyszyńskiego. Do dziś mam w pamięci tę peregrynację relikwii kardynała Wyszyńskiego po parafiach dekanatu skierniewickich. Myślę, że to są wielkie rzeczy duchowe, warto, warto w nich trwać. I jeżeli jest się wewnątrz Kościoła, to w zasadzie, czy to jest okres Wielkiego Postu, czy okres Adwentu, w jakimś sensie nosimy rok liturgiczny cały w sobie. Nie ma jakiegoś takiego czasu, kiedy mamy się nawracać, a takiego czasu, kiedy nie mamy się nawracać. Cały czas jest to czas taki, zresztą czas jest wypełniony <laughs> Bożą obecnością, jest jednym z sakramentów, czas jest sakramentem obecności Boga, bo przez czas Pan Bóg daje nam swoją obecność i w Bogu żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Więc jeżeli są jakieś takie szczególne momenty zatrzymania, to możemy je nazywać momentami Wielkiego Postu, Adwentu, Bożego Narodzenia, Wielkanocy, ale, ale, ale najważniejsze jest to spotkanie z Panem Bogiem. Bardzo wiele tutaj słów padło ze strony pani redaktor. Bardzo cieszę się, że jest też głębia zrozumienia tego, czym jest rok liturgiczny. I jednocześnie też zwrócenia uwagi, że nie zawsze te dekoracje zewnętrzne pomagają nam w przeżyciu tego roku liturgicznego. To jest prawda. Wracając do tych rekolekcji, chcemy szczególnie pochylić się nad świadectwem rodziny Ulmów, Józefa, Wiktorii i ich szóstki dzieci. No, niesamowita historia, ponieważ, ponieważ chroniąc życie ludzkie, również to, które Wiktoria miała pod sercem, Chronili kilku Żydów, przetrzymywali, wiedząc, że jest za to kara śmierci. Czyli narażali, można powiedzieć, zewnętrznie również swoje dzieci, jednak oparli się pewnej pokusie ucieczki od, od rzeczy ważnych. Myślę, że to jest świadectwo ich szczególne dzisiaj dla nas, że w nas dzisiaj jest olbrzymia pokusa ucieczki albo rezygnacji, pozwolenia, by jakiś rodzaj ciemności, czy jakiś rodzaj śmierci, czy jakiś rodzaj ideologii dyktatury po prostu sobie po nas przeszedł. Myślę, że oni są w tym momencie bardzo istotni, że pokazali, że jednak prawda leży w życiu i do życia należy. I ostatecznie tą prawdę odnajdujemy w Jezusie, ponieważ przy procesie beatyfikacyjnym Ulmów również postawiono tezę, czy było to bohaterstwo, czy był to akt religijny. Oni byli zabici dlatego, że byli katolikami. Wyraźnie jest to w świadectwie tego Niemca, który kierował tym całym komando, że on szczególnie niszczył katolików. I to jest też, chciałbym, żeby to wybrzmiało, że tu nie chodzi o bohaterstwo, tu chodzi również o świadectwo. A świadectwo pochodzi od bardzo pięknego słowa światło.
I nad tym będziemy mogli też się bardziej pochylić nie tylko na antenie Radia R S C, ale przede wszystkim w Kościele. Od pierwszego do czwartego marca wspomniane już rekolekcje wielkopostne i jak zwykle w parafii świętego Stanisława bardzo rozbudowane, bo to nie jest jedna msza, nabożeństwo Drogi Krzyżowej i dziękuję, rekolekcje mamy zaliczone, tylko to jest bardzo bogaty program, gdzie mszy jest dużo, gdzie są, z, nie wiem czy z większą częstotliwością, ale na pewno każdy zdoła przyjść na taką mszę.
Chcemy dostosować, chcemy dostosować czas tych spotkań do możliwego kalendarza parafian, wiernych, tych, którzy chcą skorzystać z tego czasu rekolekcji. Ważne jest też, że ksiądz doktor Witold Burda, on był postulatorem właśnie błogosławionej rodziny Ulmów, czyli on będzie takim bezpośrednim świadkiem z archidiecezji przemyskiej, przyjedzie po to, żeby mówić też swoje świadectwo o nich. Też, żeby tak trochę zaciekawić i tak trochę zapromować, on też pełnił posługę egzorcysty. A takie przymiotnikowanie dzisiaj trochę też pomaga nieraz w takich, no tak, to już tak, no już tyle filmów zrobiono o tym i tyle mrożonych, mrożących krew sytuacji, więc, więc zachęcamy.
Samo słowo egzorcysta wywołuje wiele emocji.
Oczywiście mówimy lekkim takim humorem, to też po to, żeby, żeby zachęcić. I rzeczywiście jest i droga krzyżowa, chcemy przejść ulicami miasta. Również jest takie nabożeństwo wieczerni, które dokonuje się wprawdzie każdą pierwszą sobotę miesiąca, ale w tym roku on będzie miał trochę inny wydźwięk, ten wieczernik, ponieważ będzie takim nabożeństwem dziękczynnym za obecność relikwii.
I chciałbym jeszcze jedną rzecz powiedzieć, o której tutaj nie ma tak mocno w tym programie mowy. Te relikwie będą wprowadzane przez rodzinę, przez małżeństwo, które ma czwórkę dzieci, dwójkę dzieci już ma w wieczności i które też dało olbrzymie świadectwo potęgi życia. I dość dużo musieli złożyć takiej swojej wewnętrznej ofiary, żeby to życie zatrzymać. Celowo nie chcę używać słów z arsenału wojny, walki o życie, bo to było pragnienie życia i umiłowanie życia, choć bardzo wiele ofiar ponieśli.
To zostawimy tajemnicą. Myślę, że takich ludzi warto poznać i pozwolić im pokazać siebie na tyle, na ile oni czują, że chcą pokazać siebie, bo to też jest świadectwo i przykład i, i refleksja, którą czasem warto podjąć, zastanawiając się nad życiem i nad śmiercią.
I bardzo ważne słowo, które pani użyła, podjąć. Właśnie oni podejmują tą drogę świadectwa Józefa i Wiktorii.
Wspomniał też ksiądz właśnie, że rodzina będzie wprowadzała relikwie. To są relikwie, które już zostaną w parafii świętego Stanisława w Skierniewicach. To są kolejne relikwie, które pojawiają się i kolejne w takim znaczącym roku, tak jak było z kardynałem Wyszyńskim. Był rok Wyszyńskiego, mamy relikwie Wyszyńskiego. Był, jest rok, w którym była beatyfikacja rodziny Ulmów, mamy relikwie rodziny Ulmów. Dlaczego dla księdza to jest takie ważne, żeby te relikwie były? Bo wielu powie, no dobra, kości, krew, włosy, cząstka ciała, ale to jednak ma głębszy sens.
Tak, ale też powiedzmy, że była beatyfikacja Róży Czackiej, a relikwii Róży Czackiej u nas nie ma. Więc to nie jest tak, że...
Nie kolekcjonuje ksiądz relikwii.
Chciałem to troszeczkę inaczej powiedzieć, ale cieszę się, że pani mi tutaj pomogła. Otóż już od dłuższego czasu, właściwie od roku dwutysięcznego, w kościele świętego Stanisława budujemy sanktuarium życia i rodziny. Te świadectwa świętych, które niejako w tym profilu się mieszczą szczególnie, tych świętych zapraszamy do naszej wspólnoty. Tak jest ze świętą Ritą, która jest patronką rozbrajania konfliktów rodzinnych. Tak jest z błogosławionym Karolem Acutisem, który sprawił, że jego rodzice się nawrócili. Więc taka ciekawa też postać. Tak jest z błogosławioną świętą Joanną Berettą Molą, która oddała życie za swoje dziecko. Tak również jest ze świętym Stanisławem, który jest patronem ładu moralnego w rodzinie. Tak jest z siostrą Faustyną, która cały czas o rodzinie i o Polsce mówiła. I tak jest z prymasem Wyszyńskim, którego może znamy głównie z tych wielkich przepowiadań narodowych, ale przecież w centrum jego posługi była rodzina. Więc tym bardziej rodzina Ulmów jak najbardziej wpasowuje, czy też wchodzi w klimat naszego sanktuarium i cieszymy się, że możemy się Od pierwszego marca szczycić relikwiami ich obecności w naszej parafii.
A uroczyste wprowadzenie relikwii do parafii będzie drugiego marca, w sobotę, podczas mszy o osiemnastej.
Sobotę wieczorem, tak, tak żebyśmy już niedzielę mogli świętować ze świętymi.
Cieszę się, że to padło na antenie, że to nie jest tak, że zbieramy świętych jak kiedyś karteczki albo Pokemony, bo to zupełnie inny horyzont i inna, inna strona tego kolekcjonowania, właściwie nie kolekcjonowania, inna strona niekolekcjonowania. Tylko to jest rzeczywiście żywa obecność i w modlitwie, i w relikwiach, i też chyba w takiej opiece duchowej nad parafią, bo
Wierzymy w świętych obcowanie, więc Kościół to całość i Kościół pielgrzymujący i oczyszczający się, i Kościół triumfujący, więc tą pełnię Kościoła chcemy jak najpełniej ukazać.
więc my tu jeszcze podkreślimy, że to są rekolekcje nawiązujące do y, oczywiście roku liturgicznego, ale też do wprowadzenia relikwii, które zostaną w parafii, bo w tym samym czasie na terenie diecezji łowickiej odbywa się relik- peregrynacja relikwii rodziny Ulmów, gdzie one pojawią się w parafii na dobę. W Skierniewicach to będzie parafia świętego Jakuba, zdaje się, że piątego marca, więc dzień po rekolekcjach one będą obecne przez jedną dobę, a te tu wprowadzone do parafii świętego Stanisława zostają już na zawsze.
Tak, poza tym ta myśl episkopatu jest też taka, żeby ci święci nowi, błogosławieni nowi polscy, no mieli też jakąś taką możliwość zaistnienia we wszystkich diecezjach, tak żeby to było takie bardziej, żeby byli bardziej dostępni, bardziej obok.
I z pewnością będą w parafii świętego Stanisława, biskupa i męczennika, z której proboszczem miałam przyjemność rozmawiać. Ja przypomnę, ksiądz Grzegorz Gołąb. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję i pani redaktor, i wszystkim słuchaczom i naprawdę niech wszystkich was Bóg błogosławi.
Na zakończenie tylko dodam, że program rekolekcji wielkopostnych na profilu facebookowym parafii świętego Stanisława, a także na naszej stronie internetowej.